Już prawie doszedłem do tego miejsca. Jednak coś jeszcze dojrzałem. Tutaj to widzę, że to nie są podgrzybki, ale tutaj jest na pewno. Przed samą miejscóweczką już. Ale coś podejrzanie wygląda. Trzeba go sprawdzić, a on zdrowiutki. Nie, tu coś widzę. Tu zdrowy, a tu też zdrowy. Podejrzenie moje było błędne. No i dobra, już wejdę z wami tutaj. Zobaczymy na tych gęstych. Tu ostatnio zbierałem. Może i teraz się trafi coś. Taką chwilę spróbuję z wami. Jak będą, to będę kręcił. A jak nie, to wyłączę kamerkę i dopiero się włączę, aż znajdę. 20 sekund. Czy będzie coś, czy nie. A tu je zbierałem. Jak na razie nie widać żadnego. Może wtedy pozbierałem wszystkie. O, jest jeden mały. Widzicie? O, tam jest jakiś duży. Chyba już się nie będzie nadawał. O, tu jak rośnie jeden. Ho! Widzicie go tam w środku, w dziurze? Spróbuję się do niego dostać. O, tutaj w dziurze jest. Taki. Ale robaczywy. Nawet go w dziurze dopadły. Nieprawdopodobne. Tutaj też już jest nie nadający się. Ale tu może. Zdrowiusieńki. Już widzę następnego. A tam już jest następny. Zdrowiusieńki. Rozglądam się na wszystkie strony, żeby nie pominąć. Tam nic nie widzę, tu nic nie widzę. Tu widzę jednego. Ja już widzę następnego. Tam rośnie ten robaczywy. Przejdźmy kawałeczek. Zobaczcie. Zdrowy.
Tutaj taki maluszek został. Tam jest następny. A czy będzie jeszcze jakiś? Ten jest bardzo ładny. Oby był tylko zdrowy. No niestety. Ładnie wyglądał, ale nic poza tym. Ale patrząc po nim, nie powinien być bardzo robaczywy. Tutaj kawałeczek, o. Gdzie zdrowiusieńki. Zrobię dwa, trzy kroczki. Nic nie widać. Tu są korzenie, to z mojego ostatniego zbierania chyba. Tu jest więcej robactwa. To odetnijmy ten kawałek całkowicie. O, i już jest taki. Tu jest następny. Nie wiem, jak ja patrzyłem, że go nie widziałem, ale się czujnie zatrzymałem. Zdrowiuteńki. No i w koszu już wygląda. Może tu zobaczę. Tu raczej nigdy nie było. Ale zobaczymy. Nic nie przeszkadza sprawdzić. No i patrzcie, jest jeden, drugi. Jednak warto sprawdzać. Jest pierwszy. U, ale robaczywy strasznie. Może się coś uratuje. Uhuhu. Dobra, jest kawałeczek. A w drugą stronę? Nie. Tu jest drugi. O, tam widzę. Kruka słychać. O, piękniusieńki. I następny. Zdrowizna. Tyle zostało. Gdzieś cię tu widziałem. Gdzie ty tu jesteś? No tu jest jeden. Ale to pewno był gdzieś jeszcze jeden. Bo ja nie tego widziałem. A, już widzę, tego widziałem. Dobra. Zdrowiusieńki.
Tu jest następny. Zdrowiusieńki. No to jak już tu jestem, to trzeba to obejść dookoła. A może jeszcze jakiś się pojawi. Ale nie widzę. Dobra, wracamy tu i w tą stronę pójdziemy. Jak widzicie, mało osób wchodzi w te gąszcze i się tutaj podgrzybeczki trafiają pozostawione. Po wyjściu z tego gęstego mam kolejnego chyba. Takiego mniejszego. Opa, ale też robaczywego. Nie gra roli, czy on jest mniejszy, czy większy dla robaków. One atakują wszystko. Dobra, pora kierować się w stronę samochodu. Jeszcze tu przejdę tu gęste i w lewo pójdę do samochodu. Zobaczymy, czy jakiegoś jeszcze się uda znaleźć. Samochód znajduje się tam na górce. Owady zaczęły atakować. Ja już powoli do niego wracam. A tu jeszcze taki podgrzybeczek się uchował. No zobaczcie. A przede mną jest drugi. Tu dziureczki są. Kawałeczek się ostał. O, kruk. Tam leci. I następny kawałeczek. O, a tutaj jeszcze jeden jest podgrzybeczek. Może? Nie, ten jest za bardzo już stary. Nie będę go kroił. Tu widzę jeszcze jednego.
Też robaczywy. Za ciepło się zrobiło i robaki znów wyszły na łowy. Niech wrócą przymrozki, wtedy tych robaków będzie mniej. Maleństwo. Grzybiarze mówią, że przymrozki powodują, że grzybów jest mniej, a ja mówię, że mniej jest robaczywych. No i kto ma rację? Kolejnego już widzę, nawet dwa, trzy. Tylko rozglądam się dookoła, czy nie ma ich więcej. Postawię koszyk. O, jest już czwarty. Pierwszy kawałeczek jest zostawiony. Wycinamy dalej. O, czyżby? Tu jest jedna dziurka. Ja ją widzę. Tu już nie. Tu gdzieś była. Oj, dobra. Pierwszy już. Biorę drugiego. Każdy jest robaczywy. Tu już jest dobrze. One i tak jeszcze będą przy cięciu sprawdzane. Ale po co nosić robale, jak można je wyrzucić od razu? Tu jest następny. A ja tu teraz dojrzałem jeszcze bardzo dużo i to małych. I w oddali coś dużego. Nie wiem, czy to nie prawdziwki. Tu jest zdrowy. Tu jest zdrowy. Idziemy do następnych. Ale ja tu chyba zaraz zostawię koszyk. Przy tych trzech, czterech, pięciu. Nie wiem, ile ich tu jest, bo są maluszki. Zobaczcie, jaki ten ma korzeń. Ale cóż, że ma piękny korzeń, jak on jest robaczywy. Oj, jaka szkoda. Nie nadaje się. Nie nadaje się. Dobra. Kucniemy tutaj i wam pokażę te maluchy. Pierwszy. Zdrowy. Tu są dwa.
Zdrowe. Tu są kolejne 4, co najmniej 5. Najpierw wziąłem 2. Kolejne 2. I kolejny jeden. Ale to nie wszystko. Tu są 2 kolejne. Tu jest jeden większy i jeden mniejszy. I są zdrowe. Zostawiłem tutaj koszyk. Tam w oddali widzę chyba 2 prawdziwki. Na pewno jednego teraz. Zobaczymy. Aż się tam przejdę. Ale pokręcę się tu w koło. Może jeszcze jakieś będą. Czy to są prawdziwki, czy podgrzybki? Udajmy się tutaj podgrzybki. I to takie piękne na zielonym mchu. Zobaczcie. Tu są 2, a tu trzeci. Tam są 2 kolejne. 3. Ho. To zrobię szorcika z tych 6, bo pięknie wyglądają. Naprawdę. Wróciłem po koszyk i jeszcze tu dojrzałem. W tym samym miejscu, co zbierałem, bo zbierałem tutaj jeszcze 2 maluszki. Bliźniaki. No to nie byłbym sobą, jakbym kilku kroków w tą stronę nie zrobił. Ale nie idę za daleko, bo mam tamte do zebrania. Tylko że patrzcie, jednak tu są. Ten jest nie nadający się, ale ten czemu nie? Do sosiku jak najbardziej. Dobra, idę po te ładne, bo nie ma co. Pora wracać do samochodu i do domu. Jeszcze zawieźć grzyby. Tylko nie wiadomo komu. Najpierw zadzwonię do mamy. Jak będzie chciała, to dostanie. A jak nie, to zaraz kogoś wymyślimy.
Parę osób mnie prosiło. To jak tylko mama nie będzie chciała, to na pewno już pierwsza z nich będzie obdarowana. O, tu robaczywy. O, już zdrowiuteńki. Tu już też. Dobra, a teraz gdzie ja miałem iść? Tu gdzieś coś mi się wydawało, że jeszcze widziałem. Z oddali. I na pewno muszę te wszystkie dołki zobaczyć. Tylko najpierw tutaj. Dobrze mi się wydawało. I oprócz jednego widzę więcej. A nie, to nie będzie. Patrzcie, oszust mnie ściągnął, żebym zebrał tego podgrzybka. Bo uczciwie szedłem do tego oszusta. Maluszek, a robaczywy. Ale dzięki temu dojrzałem następnego. To się do niczego nie będzie nadawało. Ale patrzcie, tam jest następny. A ja tam szedłem. Tu nie wszedłem. Na te mchy. Dobra, bierzemy tego. Już nic w oddali nie widzę. Pewnie coś jest, ale nie widzę. Zobaczymy, czy z tego wykroimy. No, udało się. I teraz tutaj. O, i następny kawałeczek. Teraz obejrzmy te doły. Czasami przy tych dołach były prawdziwki. Podgrzybka już widzę przede mną. Ale to nie prawdziwek chyba. Jest pierwszy. I zdrowiuteńki tym razem. Ho, ho, ho. Jest drugi. Tam jest chyba prawdziwek czy podgrzybek. Bo nie wiem, chyba prawdziwek.
Chyba prawdziwek. Już do niego idę. No jest przepiękny. Musi być szorcik. Już się schylam po niego. Szorcik i zdjęcie zrobione, ale chyba nic z niego nie będzie. No nie. Patrzcie, jaki robaczywy, a był taki ładny. No nic nie poradzimy. Nie ma co. Gdzieś tutaj z oddali coś widziałem. Tylko teraz nie wiem gdzie. Gdzieś tu był podgrzybek. O, jest. Chyba tutaj. Czy to jest podgrzybek? Chyba nie. A może jednak? A jednak tak. I zdrowiuteńki. No już sama końcóweczka. Czy jeszcze jakieś pozostałości się znajdzie? Czy już będzie koniec? Tu niedaleko ludzie chodzili. Ciekawy jestem, czy tu doszli. Bo na pewno chodzili tam. Patrzcie, ale ja widzę dwa chyba kolejne. No, tak mi się wydaje przynajmniej. Tu jest pierwszy. Widzicie, połówka dobra. Połówka już się nie nadawała. Gdzieś tu był jeszcze jeden. Ale trzeba się porozglądać, bo patrzcie. Nie wolno tak iść od razu do grzyba, którego się dojrzało. Bo gdybym tak zrobił, to bym tych trzech nie widział. A tu trzy piękne sztuki. Dwie zdrowe, a jak trzecia? Też zdrowa, chociaż nie, zdrowa. Tu jest następny i też zdrowy. Korzonek był lekko robaczywy. Dobra, idę do koszyka. Koszyk się właśnie zapełnił. A ja jeszcze tu gdzieś jednego widziałem. Tylko teraz gdzie on jest? O tu, dobra, już go widzę.
Nawet go nie próbuję podnosić. Już się nie nadaje do zebrania. Ale dzięki niemu 4 inne znalazłem. Tu są szlachcianeczki, ale dzisiaj nie biorę, bo mam wystarczająco innych grzybów, a są bardzo dobre do farszu i sosów. Tu wyjdę na tą dróżkę i dróżką już do samochodu. Także tym widokiem ja się z wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się cieplutko i do następnego razu. Ja jestem 50 metrów od samochodu. Cześć.